Dzień dobry, witam wszystkich hodowczynie i hodowców gołębi pocztowych. Moje nazwisko Mielczarek Wiesław. Wspólnie hodowlę prowadzimy z synem, no i z wnuczkiem, tak? W sumie to taki tandem, z czego wnuczek wiadomo, no i, i lotuje gołąbkami oddzielnie. Ale dobra, powracając do, do tego właśnie y, tematu gołębi. Tutaj trzymam gołąbka, którego mamy w swojej hodowli, który przyniósł, przyniósł nam wspaniałe zaszczyty. Jest to gołąb, który zdobył złoty medal w kategorii A rund, w kategorii B. Najlepszym gołębiem świata się okazał i w dodatku jeszcze jest czwartym gołębiem na olimpiadzie w kategorii D. Także to jest, można powiedzieć, podwójny jego sukces. I tak to gołąbek się wywodzi w sumie trzy czwarte naszych gołębi krwi z naszego złotego medalisty z trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt dwa. Jest to jego wnuk, jak również jest to wnuk Witekop Sylwester. Jest to ciemny gołąb. Zresztą tego tam na pewno wszyscy hodowcy znacie tego gołąbka. Yy, był poparowany na naszą samiczkę właśnie oryginał po synie wnuka Kopa Sylwestra z naszą córką naszego trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt dwa i właśnie one wydały tego wspaniałego ptaka. Także tutaj możemy go zaprezentować, jak również mamy jego osiągnięcia, które tutaj są.
Tutaj mamy jego złoty medal. To mamy jego złoty medal.
No brakuje jeszcze tego dyplomu właśnie z czwartego miejsca, bo to tak to wszystko tam opornie działało. I teraz jeszcze jest prowadzona taka aukcja yy, super mistrzów, tak?
Champions League.
Champions League. Także tutaj poprosił mnie właśnie Łukasz o super gołąbka, żeby najlepiej było właśnie sprezentowane po tym gołąbku. Także tutaj no dałem się namówić. Mam pierwszego, pierwsze gołębie na, w tym roku wyciągnięte na nowych obrączkach i samiczkę ciemną postanowiłem wystawić na tą aukcję. I tutaj jeszcze muszę dodać, że parowałem te gołębie na gołębie, powracając na gołębie linii Gerings. Także tutaj jest to właśnie też w tym zachowane, że będzie jak gdyby zachowana krew tych gołębi, że nie ma tak, że to jest jakaś krzyżówka, chociaż ja rzadko łączę gołębie w pokrewieństwie, ale w tym przypadku tak postanowiłem zrobić, bo te gołąbki, które właśnie są, zostanie, miał, zostanie na pewno, zostaną na pewno w pokrewieństwie, także w, w rozpłodzie. A ja sobie jeszcze raz z powrotem tą parkę sparuję.
I wyciągniemy młode. Także nawet tu jest charakterystyczna rzecz, bo syn tam zakupił złote obrączki i, <laughs> i założył właśnie tej samiczce złotą obrączkę, ale poprosił go też właśnie Łukasz, no i zgodził się, żeby oddać tą samiczkę dla kolegów hodowców. A gołąb został u nas w Polsce po to, żeby nie poszedł gdzieś tam w obce ręce za jakieś tam marne pieniądze, bo tu nie o to chodzi, żeby oddać tak wspaniałego gołębia za jakieś tam marne pieniądze, które, które nie powiem, oferta była, ale
Znaczy, to ja się wtrącę, panie Wiesławie, nie, nie za małe pieniądze, za duże pieniądze, ale wy postanowiliście, że tego zostaje po prostu u was.
no, no tak, tak, nie, no to no, były to pieniądze, no była to jakaś tam znacząca kwota, nie, nie będę się tam chwalił, bo potem bez sensu jest, ale dla nas się liczy jednak y, materiał, gołąb, który żeśmy wy, wy...
Znaczy, ro-, ro-, jak z-, jakby za kulisami, wiem jak to wyglądało, rozważaliście, ponieważ kwota była niemała, ale podjęliście decyzję, że ważniejszy jest rozpłodowiec u was.
No rozważaliśmy, ale po prostu no, no tak, po rozmowach z innymi kolegami hodowcami i z zagranicy powiedzieli, że nie, że lepiej tego gołąbka zostawić do rozpłodu, jeżeli to są właśnie takie gołębie, a przecież doskonale o tym wiemy, że Porsche, między innymi gołąb, którego matka bodajże jest właśnie matką Porsche, tak, tego dziewięćset jedenaście, no to przecież jest gołąb również z gołębi Geringsa, tak, z Gladiatora, także tutaj, no, no, no cóż tu więcej szukać, no to są chyba najlepsze gołębie w tej chwili, podejrzewam, na świecie, także no pozbyć się takiego gołębia, co prawda rodziców zaraz tutaj pokażę, mam, ale samiczka jest co prawda z trzynastego roku, nie powiem, bo tych młodych gołąbków parę po niej jest, nawet że tam wystawiał na aukcję. I jeszcze jedna rzecz, którą mogę tutaj powiedzieć i podkreślić, że po tych gołąbkach oczywiście był wczoraj tutaj yy, kolega, no kolega, tak oczywiście, kolega hodowca z Koby, robił właśnie Tomek, tak, Tomek był i pobierał jemu tutaj właśnie krew na D N A, także koledzy hodowcy, będzie do tego załączony certyfikat, żeby nie było, że to jest gołąbek yy, z czegokolwiek innego.
To Tomek Borkowski był u was? Okej. Mhm.
U mnie nie jest tak. To, co ma być, to ma być. Proszę. Tutaj właśnie co jest ciekawe, a już okulary odłożę. Tu jest co ciekawe, właśnie to jest matka tego ciemnego gołąbka. Jest to pstra samiczka, bo ona się wywodzi, bo oczywiście tak mówiłem, z gołębi, z, z gołębi Gerings. No i tutaj właśnie to jest właśnie dlatego celowo tak sparowane na krew. No i tutaj przy tych gołąbkach już nie może być innych. Muszą być, wiadomo, to co jest najlepsze, najlepsze w gołębniku. Te oczy, głowa, ułożenie, no. Także to jest... A samczyk, samczyk był, jest, no, pstry, prawda, ma tam yy, białe, białe lotka, a samiczka bardziej chyba poszła starego, jest zupełnie ciemna. Piękne, pokaż oko, one mają super oczy te gołębie.
I z jednej strony, i z drugiej. Przecież, kurde, tutaj mój trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt dwa, mieliśmy zdjęcie, zdjęcia na olimpiadzie tego gołębia, no bo wiadomo, on już jest starszym gołębiem, nie płodzi, ale żeśmy mieli zdjęcia jego, tego naszego Saurona, o, to tam oglądało wielu hodowców yy, z Belgii.
Może pokażemy, bo on jest u was na...
No to tak, bo możesz pokazać.
Tutaj mamy Sauron, tak?
Yy, tak, to jest Sauron właśnie. No i to zachwycali się właśnie z oczami tego gołębia, że kurde, no typowy, mówią, że niby oko y, szklane takie, no, że nie do rozpłodu, ale to oko y, oglądali ci właśnie tacy super hodowcy.
Mhm.
Y, tych nazwisk to trudno mi tam wymienić, bo to są nazwiska takie dziwne, <laughs> tak dla nas. No, ale tak jak mówię, no zachwycali się tym okiem. No i to samo mówili, że ciemny, prawda? Też ten pierścień tutaj, no jest tak, jest to widać, że to są to, co, to, co ma być najlepszego w gołębiu, to ich zdaniem w tych gołąbkach jest, tak?
Też tak dodam, bo nie powiedzieliście o tym, nie powiedział pan, panie Wiesławie, na początku, ten gołąb olimpijski w klasie D ma nazwę Hektor.
I dlatego Hektor, tak, tak, no tak, tutaj tak, no bo wiesz, wszystkiego gdzieś tam ci umknie, no.
Bo to tutaj właśnie widzimy.
Także no zresztą tu same konkursy jego świadczą, tak? Pierwszy, pierwszy, trzeci, trzeci, czwarty, piąty. No to są w sumie za, za, za dwa lata, które zdobył. Zresztą i to nie jest jeszcze tak, bo ten gołąb, tak jak jego, powiedzmy, dziadek też, yy, Sauron to samo wyrabiał, tak?
Mhm.
On był w każdej kategorii. No można tutaj zobaczyć zbliżenie. I w każdej kategorii ten był yy, lotowanym tym gołąbiem, w każdej kategorii był super gołębiem.
Mhm.
To samo jest właśnie Hektor. On nie jest nie to, że tylko wygrał w B i jest gołębiem w kategorii D, tak? Najlepszym z dwóch lat na przykład, no, czwarte, czwarte miejsce na świecie, na olimpiadzie. On jeszcze w dodatku, tak jak tutaj widzimy, w kategorii A, w kategorii właśnie B, w kategorii C. Także no, to są gołębie wszechstronne, wszechstronne. Zresztą to, takie się staramy cały czas hodować gołębie, żeby były wszechstronne, ale raczej nas tam takie gołąbki tam ze stu kilometrów yy, powracające szybko do domu, no to nie bardzo nas interesują. Także tak wygląda jak gdyby od strony może tutaj młodego i od strony yy, młodego, no rodzice od strony młodego gołąbka, a jeszcze właśnie pokażemy rodziców naszego właśnie super czempiona dwieście dziewięćdziesiąt osiem Hektora, które tutaj właśnie mam, które jeszcze żyją i nawet można powiedzieć nieźle się mają. Tutaj mamy ojca naszego czempiona dwieście dziewięćdziesiąt osiem. Jest to ciemny gołąbek. Właśnie tutaj, proszę popatrz. Piękny ptak, piękny ptak. O, one się już tutaj wybiły w tym gołębniku. Yy, To jest gołąb z osiemnastego roku, tutaj może pokażę obrączkę. Z szesnastego roku, bez okularów, no sześćdziesiąt trzy osiemdziesiąt jeden, bo tam raczej na pamięć znam tą obrączkę.
Dokładnie.
Także no to jest właśnie yy, bezpośredni syn właśnie z tego Witekopa Sylwestra, plus nasza samiczka po naszym oczywiście Sauronku trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt dwa. No i one wydały właśnie tego super czempiona. Mówimy o tym ciemnym, prawda? Bo ciemny oczywiście dziesięć dziewięćdziesiąt osiem, no to jest jak gdyby już wnuk.
Mhm, tak.
A tutaj więc, tak więc mam chlubę swojego gołębnika. To jest moja jedna z najlepiej, z, z takich samiczek, które kurde podchodzę, zabieram. Ona co, co jej podam, to ona sobie zje, wybierze. To jest właśnie matka dwieście dziewięćdziesiąt osiem. To jest z naszych najlepszych gołębi z naszej hodowli. W sumie samiczka jest już z trzynastego roku, ale jest jeszcze tak żywiołowa. Zresztą nasze gołębie nie są faszerowane chemią, nie są faszerowane jakimiś tam środkami, które by... Ona teraz trochę spłoszona, no bo zbliża się do niej. Ale jest przepiękna samiczka.
To jest gołąb z roku?
Przepiękna. Ona już w tej chwili ma, o właśnie, nawet jajeczko ma, bo jest już sparowana z ciemnym właśnie. Z powrotem wróciły do siebie. Może zaprezentujmy skrzydło. Moje... O, nie wyrywaj.
Oj, witalna.
No. To one... Właśnie chyba... Wiesz co, powiem Ci, że ciemny to bodajże bo wielu hodowców, którzy go oceniali, oglądali, uważają, że no, tak, jest silny i nie lubi być po prostu trzymany w ręku.
Mhm. Mhm.
W gołębniku się zachowuje idealnie, wchodzisz, podbierasz go i ten, ale jak go tylko będziesz brał do ręki i go męczył, oglądał, kurde, on nie, jemu się to, jemu się to najwyraźniej nie podoba.
To się wyrywa.
Także, także tutaj trzeba na tego, na niego, właśnie ja nawet mówiłem na wystawach, żeby zwracali na to uwagę, żeby komuś z ręki nie targnął się.
Mhm, tak.
O, widzisz, i ona pewnie ma to samo. <laughs> Odziedziczyła, odziedziczył po niej, nie lubi być. Jak spokojna jest na, na tym, ale jak ją weźmiesz właśnie do ręki, to nie lubi po prostu pewnie. Także piękna samiczka, piękna. Już wracasz. No, no to jest, tak jak mówiłem właśnie, z trzynastego roku gołąbek zero pięćdziesiąt.
Czy dziesięcioletni, no jedenasto już, no jedenastoletni gołąb.
No w sumie jedenastoletni gołąb. No trzydzieści dwa. No ale tak jak mówiłem, o, już czuć jajeczko, także pewnie jutro, jutro będzie już młody, ciemny brat dwieście dziewięćdziesiąt osiem z tego roku biegał. Jak się wszystko właśnie uda.